Dzień dobry, witam Państwa, Dariusz Matecki. Przyjdzie jeszcze czas na podsumowanie takie szersze kampanii wyborczej. Aktualnie jest, jestem jeszcze w trakcie ściągania banerów, plakatów, wszystkich materiałów wyborczych po całym województwie, ale chciałem pokazać Państwu jeden drobny szczegół, drobne wyniki z aresztów śledczych, z zakładów karnych. Szanowni Państwo, mamy tutaj stronę P K W przed sobą i porównamy moje wyniki i wyniki Sławomira Nitrasa. Jesteśmy na Komitecie Prawo i Sprawiedliwość, Dariusz Matecki, głosów zero. Jedziemy do e, listy numer pięć Koalicji Obywatelskiej, Sławomir Nitras sto dwadzieścia trzy głosy. sto dwadzieścia trzy do zera przegrałem e, w zakładzie, w areszcie w Szczecinie na Kaszubskiej dwadzieścia osiem. Teraz przenieśmy się do zakładu karnego w Nowogardzie Zamkowa siedem. E, Tutaj otrzymałem również głosów zero, a pan Sławomir Nitras otrzymał głosów siedemdziesiąt sześć. Bolesna porażka. Dziękuję bardzo za uwagę, szanowni państwo. I niedługo wracam do szerszego publikowania filmów oraz do aktywnej pracy radnego miasta Szczecin. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.